Witam. Chciałem dzisiaj nagrać film po prostu o łamaniu prawa przez policję, która jest na usługach masonerii. I sprawa jest związana ze mną, ponieważ dzisiaj dostałem o 10 rano wiadomość od matki mojego kolegi Tomasza Fundowicza. I zaraz odczytam tą wiadomość. Wiesiu Tomka zatrzymała policja z Dobczyc, przewieźli go do Proszowic, nie udzielają informacji z Proszowic. I matce nie udzielają informacji. Więc ja już, pani Fundowicz już nieraz prosiła o pomoc mnie, już były takie sytuacje. Czemu to jest powiązane ze mną? Ponieważ Tomasz Fundowicz wraz z innymi ojcami kilka lat temu wystąpili pod sądem ze mną i opowiadali właśnie, że nie tylko przestępstwa są w sądzie rodzinnym w Krakowie okręgowym i rodzinnym przeciwko mnie, tylko tak samo właśnie przeciwko innym tak samo ojcom. I oni się odważyli, Tomek Fundowicz się wtedy odważył, jeszcze Paweł Gamrat. No i później Tomasza Fundowicza wrobiono. No, Wenta się wypiera niby w nagraniu, wypierał się, że on nie miał nic z tym wspólnego. No, tak jakby zwala w tym nagraniu na Derko, czyli Pawła Sidora, Tomasza Sidora, bo twierdzi, że Jan Derko to Tomasz Sidor, wiceprezes. W każdym razie, no nie wiem, czy tak do końca Wenta nie jest zamieszany w tą sprawę. W każdym razie Tomek był wrobiony, miał firmę transportową wtedy. Teraz jeszcze dodatkowo ma sprawę o alimenty, gdzie nie mógł płacić tych alimentów, ponieważ siedział w więzieniu. No i różne właśnie takie rzeczy. No i to jest osoba nękana właśnie przez to, że próbował powiedzieć, że tak samo jest, wałki są w jego sprawach, to samo z Pawłem Gamratem, też go gnębili. I teraz właśnie zadzwoniłem, chcę pokazać, że zadzwoniłem do, zaraz wam powiem, Do Katarzyny Olender, telefon 604 506 979. Ja zadzwoniłem na telefon stacjonarny 47 83 42 216. To jest oficer prasowy komendanta powiatowego w policji w Proszowicach. I teraz co powiedziała pani? Dzień dobry, Kozłowski Wiesław. Czy z aspirant Katarzyną Olender dozwoliłem się?
Jeszcze raz, kto mówi?
Proszę? Wiesław Kozłowski. Wiesław Kozłowski z Krakowa.
Tak, przy telefonie.
Chodzi mi o to, bo ja nagłaśniam przestępstwa, patologię w Krakowie, w policji i układy na stronie YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan i pokazuję właśnie. I dzisiaj zatrzymano człowieka, który kiedyś u mnie wystąpił, Tomasza Fundowicza w Proszowicach i zadzwoniła moja, znaczy jego matka do mnie, że policja z Proszowic nie chce udzielić informacji matce, po prostu zgarnęli go jak gangsterzy i nie chcą powiedzieć, udzielić informacji najbliższej rodzinie. Czy mogłaby pani coś powiedzieć, obiecać, że coś zrobi w tej sprawie?
Ja nie mam takiej informacji, żeby taka osoba była też zatrzymana u nas, więc ja muszę to wszystko ustalić, bo nie mam takiej informacji, żeby ktoś o takim nazwisku był zatrzymany.
No tak, Czy może pani ustalić i po prostu jakoś skontaktować się ze mną pod ten telefon albo skontaktować się z rodzicą?
Ale ja panu nie będę udzielać informacji na temat Pan nie jest uprawniony do tego.
Znaczy nie chodzi o to, tylko chodzi o to po prostu. Ja rozumiem, ja nie chcę informacji o Tomku Fundowicza, tylko żeby skończyły się jakieś układy przestępcze w masonerii w Krakowie.
Ale ja nie potwierdzam panu, żeby to były jakieś układy między policją a przestępcami.
No ale to proszę sobie wejść na Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. Tomek jest prześladowany za to, że powiedział o tym, że w sprawie rozwodowej było wiele po prostu, wiele niedociągnięć. No i to jest po prostu zemsta. Tak samo jak próbuję, ja pokazuję przestępstwa wielokrotne i to jest po prostu działanie już nieraz. Tomek już był zatrzymany, tak samo Fundowicz, już takich, że policja artykułu 15 nie przestrzegała. No nie wiem, czy pani zna, bo policjanci przeważnie nie znają artykułu 15 ustawa, w ogóle nie znają prawa, więc ustawa 15 artykuł, no i artykuł 14 przeważnie jest łamany. Bo artykuł, wiedzą o artykule 15, ale 14 ustawa o policji, jakiś szacunek w ogóle do kogoś to nie ma. Dobrze, nie będę tutaj się rozwodził, jak chce pani zobaczyć o przestępstwie. Proszę?
Nazwisko tej osoby Zatrzymanej, która miała być u nas?
Tomasz Fundowicz. Tomasz Fundowicz. Podobno było zatrzymanie w Dobczycach i teraz jest w Proszowicach. Taką dostałem informację od matki poszkodowanego.
Ja nie miałam żadnej informacji z nocy, żeby był ktokolwiek zatrzymany. A miał być zatrzymany gdzie? W Dobranowicach?
Jeszcze raz. 10:16. Dostałem taką wiadomość. Wiesiu, Tomka zatrzymała policja z Dobczyc. Przewieźli go do Proszowic. Nie udzielają informacji z Proszowic.
Dobrze, jak to ustalę, to będą się najwyżej kontaktować z matką zatrzymanego.
Dobrze, proszę, to ten będzie pani upubliczniona na Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan i mam nadzieję, że do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
No i tyle w tym temacie. No, chciałem pokazać po prostu, że masoneria dalej czuje się bezkarna. No i też odsyłam do rozmowy z Wentą na YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan, gdzie po prostu masoneria oświecona czuje się bezkarnie, policję używa po prostu jako marionetki i no nie wiem, no chyba, że pani Zuzanna mnie wprowadziła w błąd, ale no nie sądzę, ponieważ wielokrotnie już były takie sytuacje i później się okazało, że niestety no tutaj chodzi o to, że chcę też wam pokazać, że policja po prostu wykonuje rozkazy i są marionetkami. Też chodzi mi o to, żeby po prostu zwykli policjanci się obudzili i pamiętali o 58 artykułu ustawa o policji, że to jakieś niezgodnie z prawem nie muszą wykonywać rozkazów i po prostu i to jest celowe, żeby wykończyć po prostu starszych ludzi, ponieważ no jak można nie udzielić informacji o po prostu, no wiadomo, że minimum nie mogą udzielić informacji, ale najbliższej rodzinie jak najbardziej, więc no to po prostu to jest terroryzowanie, żeby każdy po prostu, żeby każdy bał się udostępniać to, co ja pokazuję, żeby każdy bał się. Tomek akurat wczoraj chyba skomentował jakiś film, więc po prostu ich to boli, że no ja z drugiej strony mówiłem Tomkowi Fundowiczowi, żeby tą sprawę nagłośnić, wtedy jak go zamknęli, wrobili.
No, po tym więzieniu trochę się załamał, wystraszył i wtedy takich ludzi cisną, po prostu nękają. No i też chcą, widzicie, wykończyć rodzinę, <clears throat> bo to zrozumcie, starsi ludzie i matka nie dostaje informacji po prostu o synu i siedzi w domu sama i zastanawia się, co się dzieje po prostu. Więc pokazuję, ja wiem, że ludzie mają to gdzieś, póki ich to nie trafi, ale no pokazuje to, że żadnych głosowań, żadnych wyborów, wszyscy wiedzą o grupie przestępczej w Krakowie, Konfederacja, wszyscy politycy w Polsce i nie dajcie się zwieść, nie ma dobrych i złych, tylko po prostu wszyscy są na usługach masonerii. Więc tylko zbojkotowanie wyborów i po prostu zdelegalizowanie masonerii. Wejdźcie na stronę Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan na YouTube, mój kanał i zobaczcie playlisty rozmowa z Damianem Wentem, z Damianą Wentą, porywaczem dzieci, który się śmieje w twarz, popełnia tam przestępstwa i mówi, że policja i prokuratura mu nic nie zrobi. Każdy Polak powinien to mieć na swoim profilu, udostępniać i wtedy po prostu masoneria by padłyby układy. Tylko że co? Co robi Wenta? Od razu jak ktoś udostępni post, kontaktuje się, zastrasza i tak działa. Tak działa masoneria. No i jeśli to jest faktycznie prawdą, że nie udzieliła informacji policja w Proszowicach, no to matce poszkodowanego, no to po raz drugi, bo już była taka sytuacja kiedyś, że go zaaresztowali, doprowadzili go na badanie psychiatryczne jak bandytę, mimo że nie stawiał oporu i też nie odbierali telefonu. Nie pamiętam, czy w Proszowicach, czy to był inny komisariat, czy w Dobczycach. W każdym razie policja w Dobczycach, policja w Proszowicach nie udziela informacji. Zobaczymy, co zrobi pani aspirant. Zobaczymy. Czy skontaktuje się z matką dziecka, czy <laughs> dziecka. No tak, dziecka, no bo w sumie to jest dziecko zawsze, no nieważne ile lat, to będzie dla niej dziecko, nie? No, dorosły człowiek, ale jest jej synem, dzieckiem.
Do widzenia, pozdrawiam. No i jak nie chcecie być niewolnikami, to udostępniajcie to. I przede wszystkim każdy Polak powinien mieć rozmowę z Damianem Wentą na swoim profilu, a ci, co udają Słowian, to powinni mieć filmik, gdzie Wenta po prostu zabrał kamyki z kamieniołomu, znaczy z kamiennego kręgu w Płaszowie. Na pewno znacie, taki był kamienny kręg w Płaszowie. Przeżył <laughs> drugą wojnę światową, nie przeżył układów Majchrowskiego, prezydenta, byłego prezydenta miasta, że dał kamyczki Damianowi Wencie. I gdzie są Słowianie? Gdzie jest Białczycki? Gdzie są inni znawcy kultury słowiańskiej, którzy bronią tak? Nikt się nie postawi masonerii. Ja udostępniam, a nikt tego nie udostępnia, więc dziękuję za uwagę. Do widzenia.